Księga Estery, rozdział 9. A 12 miesiąca, czyli miesiąca Adar, 13 dnia tego miesiąca, gdy nadszedł czas wypełnienia rozkazu króla i jego dekretu, tego dnia, kiedy wrogowie Żydów spodziewali się, że będą panować nad nimi, stało się wprost przeciwnie, ponieważ Żydzi panowali nad tymi, którzy ich nienawidzili. Żydzi bowiem zebrali się w swoich miastach, we wszystkich prowincjach króla Azwerusa, aby podnieść rękę na tych, którzy pragnęli ich zguby. A nikt nie mógł im stawić oporu, gdyż strach przed nimi padł na wszystkie ludy. I wszyscy przełożeni prowincji, satrapowie, namiestnicy i urzędnicy królewscy popierali Żydów, bo padł na nich strach przed Mardocheuszem. Mardocheusz był bowiem wielki w domu króla. A jego sława rozchodziła się po wszystkich prowincjach, gdyż mardocheusz stawał się coraz większy. Tak to Żydzi zabili wszystkich swoich wrogów mieczem, mordując i niszcząc, a czynili z tymi, co ich nienawidzili według swego upodobania. Nawet w pałacu Suza Żydzi zabili i wytracili pięciuset mężczyzn i Parszandatę, Dalfona i Aspatę. I Poratę, Adalię i Arydata, i Parmasztę, Arisaja, Aridaja i Wajezatę. Tych dziesięciu synów Hamana, syna Hamedaty, wroga żydów, zabili, ale połupy nie wyciągnęli swojej ręki. Tego samego dnia dotarła do króla wiadomość o liczbie zabitych w pałacu Suza, i król powiedział do królowej Estery, w pałacu Suza Żydzi zabili i wytracili pięciuset mężczyzn oraz dziesięciu synów Hamana, a w pozostałych prowincjach królewskich cóż uczynili? Jaką masz jeszcze prośbę, a będzie spełniona? Czego jeszcze sobie życzysz, a stanie ci się? Estera odpowiedziała: Jeśli się królowi spodoba, niech wolno będzie jutro Żydom, którzy są w Suzie, uczynić według dekretu dzisiejszego. I niech powieszą dziesięciu synów Hamana na szubienicy. I król rozkazał, aby tak uczyniono. Ogłoszono dekret w Suzie i powieszono dziesięciu synów Hamana. A życi, którzy byli w Suzie, zgromadzili się także dnia czternastego miesiąca Adar i zabili w Suzie trzystu mężczyzn. Lecz po łupy nie wyciągnęli swojej ręki. Pozostali zaś Żydzi, którzy byli w prowincjach królewskich, zebrali się w obronie swego życia i mieli odpoczynek od swoich wrogów. Zabili 75 tysięcy swoich wrogów, lecz połupy nie wyciągnęli swojej ręki. W dniu 13 miesiąca adar a odpoczywali 14 dnia tego miesiąca i obchodzili go jako dzień uczty i wesela. Ale Żydzi, którzy byli w Suzie, Zebrali się od dnia 13 i 14 tego miesiąca, a 15 dnia odpoczęli i obchodzili go jako dzień uczty i wesela. Dlatego, że ci mieszkający we wsiach i w miasteczkach nieobwarowanych obchodzą 14 dzień miesiąca Adar jako dzień radości, uczty i jako doniosły dzień, w którym posyłają sobie dary żywnościowe, a Mardocheusz. Spisał te wydarzenia i rozesłał listy do wszystkich Żydów, którzy byli we wszystkich prowincjach króla Azwerusa, bliskich i dalekich, zobowiązując ich, aby obchodzili czternasty dzień miesiąca Adar i piętnasty dzień tego samego miesiąca rokrocznie, jako dni, w których Żydzi odpoczęli od swoich wrogów i miesiąc, który obrócił się im ze smutku w radość. A spłaczą w dzień radości, aby obchodzili jako dni uczty i wesela oraz posyłania sobie darów żywnościowych, a ubogim darów. Wszyscy Żydzi przyjęli to, co sami zaczęli czynić, a co napisał im Mardocheusz. Haman bowiem, syn Hamedaty, a wróg wszystkich Żydów, wymyślił plan przeciw Żydom, aby ich wytracić. I rzucił Pur, czyli los, aby ich wytracić i zniszczyć. Ale gdy Estera przyszła przed króla, ten wydał dekret na piśmie, aby jego niegodziwy zamiar, który obmyślił przeciwko Żydom, obrócił się na jego głowę i aby powiesić jego i jego synów na szubienicy. Dlatego nazwali te dni Purim. Od nazwy Pur, a z powodu wszystkich słów tego listu oraz na podstawie tego, co widzieli i co ich spotkało, życi postanowili i wzięli na siebie, na swoje potomstwo i na wszystkich, którzy się do nich przyłączyli, nieustający obowiązek, aby obchodzono te dwa dni stosownie do pisma i zgodnie z ustalonym czasem każdego roku. I że te dni będą wspominane i obchodzone we wszystkich pokoleniach. W każdej rodzinie, i w każdej prowincji, i w każdym mieście, że te dni Purim nie zginą wśród Żydów, a pamięć o nich nie ustanie u ich potomstwa. Królowa Estera, córka Abihaila i Żyd Mardocheusz napisali z całą powagą, aby potwierdzić ten drugi list dotyczący Purim. Mardocheusz posłał ten list do wszystkich Żydów, do 127 prowincji króla Azwerusa. Ze słowami pokoju i prawdy, aby ustanowić te dni Purim w ustalonym czasie, jak to żyd mardocheusz i królowa Estera ustanowili je i jak zobowiązali samych siebie i swoje potomstwo na pamiątkę postu i ich lamentacji. Nakaz Estery potwierdził ustawę dotyczącą tych dni Purim, i zostało to zapisane w księdze. Rozdział dziesiąty. I potem król Azwerus nałożył podatek na swoją ziemię i na wyspy morskie, a wszystkie dzieła jego potęgi i mocy oraz opis wielkości Mardocheusza, którą wyróżnił go król, czy nie są zapisane w księgach kronik królów Medii i Persji? Żyd Mardocheusz był bowiem drugi po królu Azwerusie, wielki w oczach Żydów i cieszący się uznaniem wśród wielu swoich braci troszczył się o dobro swego ludu i głosił pokój całemu swemu ludowi.